Peru są bardzo ładne dziewczyny.
Cześć!
Oj, po polsku rozmawiają.
Witam w mojej pierwszej relacji z podróży do oddalonego o 11 tysięcy kilometrów kraju kolorowego, pełnego serdeczności, miłości, halucynogennych narkotyków oraz pięknych widoków, czyli Peru.
Dolecieliśmy.
Cali. Znajdujemy się teraz w Limie, w stolicy Peru, w zajebistym parku, gdzie mieszkają sobie bezdomne kotki. Jest ich tutaj moim zdaniem kilkadziesiąt. Kotki mają dobrze, wszyscy je przychodzą dokarmiać, dają im wodę. One sobie tutaj żyją, mieszkają. No i jest pięknie, naprawdę. Poza kotkami oczywiście jest też dużo bezdomnych psów, natomiast ten park jest wyjątkowo koci. Można oczywiście przychodzić z psami, ale kotki się ich nie boją. <laughs> Dobrze, obserwacje z miasta. Co możemy powiedzieć o Peru, o Limie?
Ja zauważyłem to, że tu ludzie są bardzo mili i praktycznie każdemu mówię hola, czyli cześć, i każdy mi odpowiada.
Dokładnie. Daniel jeszcze chodzi z kamerą, to jeszcze się uśmiechają, machają, są naprawdę super otwarci. Kochają zwierzęta, bo jest tutaj dużo zwierząt i bezdomnych, ale one są dokarmiane, dbają o nie, głaszczą je, zawsze gdzieś tam jakieś jedzenie leży, woda i też takich na smyczy, no mnóstwo. Jesteśmy akurat teraz w parku, gdzie jest naprawdę super atmosfera, ludzie sobie śpią na trawie, przytulają się, uśmiechają, no jest wspaniale.
I też każdy zwraca uwagę na czerwone włosy Moniki, szczególnie mężczyźni.
Tak?
Tak.
O, to miło.
I teraz lecimy gdzie? Znaczy dokładnie idziemy, tak, idziemy polecieć.
Będziemy lecieć. Ja będę lecieć.
Na paralotni.
Dokładnie. Chciałam tylko powiedzieć, że będę latać i bardzo się boję, ale będę z panem, więc myślę, że będzie fajnie. Żyję! Sylwek ukradł mi sukienkę.
Uważam, że koszulka jest bardzo fajna, zazdrościcie, bo jesteście cebulakami i nie znacie na modzie ją.
Sylwek przed wyjazdem był w małym szpitalu psychiatrycznym i została mu tutaj taka sukienka.
Znajdujemy się teraz na pustyni Nazca, gdzie będziemy oglądać takie tajemnicze wyżłobienia stworzone ponad 2000 lat temu przez podobno albo kosmitów, albo Inków, różne są teorie. Wyżłobienia w kształcie ludzi, w kształcie zwierząt i będziemy je oglądać z wysokości. Wsiądziemy zaraz do takiej awionetki. No i będzie fajnie. <laughs>
Czy nie umrę? Przeżyliśmy.
Sylwek. Jak tam, Sylwuś?
No oglądałem na zmianę jeden obrazek, raz
Dwa.
Lezo.
zwymiotowałem, znowu drugi obrazek, znowu zwymiotowałem.
Vamos. Vamos, sí.
Wspaniała zabawa. Wspaniała.
Roller coaster.
When I need you, I just close my eyes.
Kupują test ciążowy.
Nino, Nino, test. Ki.
Nie.
Mujeres, test. No.
To warto było nagrać, ale to później wiesz, czemu był ci syn potrzebny?
No debile.
Czemu to a Monika
Debile.
Geje, geje.
nagrała? Ty nagrałaś?
Mujeres.
Teniendo en cuenta que el amor siempre estuvo y estará. Ah, tranquilidad en tu alma. Busca lo real, lo real es lo eterno. Siente y no pienses más. Tal vez me escuches o tal vez se irá. Pero
Peru, kraj biedny, dlatego bez problemu udało nam się wynegocjować przejazd małym, starym Tico w 5 osób plus taksówkarz. Mimo niebezpieczeństwa, jakim było po prostu rozkraczenie się auta na drodze, kierowca z 50-letnim stażem pracy dawał ostro w palnik. Do tego miał świecącą gałkę do zmiany biegów z Jezusem na krzyżu.
Pachacama. Pachacama.
Znajdujemy się teraz w Pachacamach. To jest miasto, które pierwsze zobaczył Cortés po dotarciu na ląd do Ameryki Południowej i które udało mu się podbić. Niestety teraz zostały z niego same ruiny. Nie ma tutaj nic, nawet wody, ani drzew. No ale tak się stało, jak biały człowiek przychodzi i wszystko niszczy.
Niegdyś miasto tętniło życiem. Były świątynie, piramidy, pałace. Jednak w XVI wieku przypłynęli statkami Hiszpanie. Wysocy, brodaci, na koniach, których Peruwiańczycy nawet wcześniej nie znali. Podbili, okradli, zarazili nieznanymi chorobami i koniec w końcu zdziesiątkowali ludność. Kilka dni wyprawy spędziliśmy w wiosce Pisac, położonej w świętej Dolinie Inków otoczonej górami. Mieliśmy wrażenie, że czas tutaj dawno stanął w miejscu. Ciasnymi uliczkami jeździ się rikszami. Sprzedawcy najprostsze równania, takie jak 100 odjąć 30, liczą na kalkulatorku. I jak w każdym miejscu w Peru, niestety, ale było dużo bezdomnych zwierząt. Znajdujemy się teraz na targu w Pisac. Jest przepięknie kolorowy, jest mnóstwo rzeczy. Wszystko jest z naturalnych składników, podobno z lamy. I jest tanio, co mnie bardzo dziwi i ludzie są w ogóle tak uroczy i nie oszukują na pieniądze. <laughs> To jest też niesamowite, że wydają równo, nie, można się z nimi targować, chętnie się targują, schodzą z ceny. To na przykład kosztowało 25 soli, to kosztowało 22 sole. To jest praktycznie 25 zł i nie wiem, 27 zł. Bardzo, bardzo niewiele i naprawdę bardzo fajne i cieplutkie.
Adelante, mira, adelante.